Dzień dobry. Szkolenie pod tytułem Masaż dziecka metodą Shantala. Ja nazywam się Adam Pasterny, jestem instruktorem masażu Shantala i postaram się wprowadzić Was w świat dotyku Waszego dzieciątka. Światło w masażu Shantala powinno być stonowane, powinno być delikatne. Wyobraź sobie sytuację, kiedy położysz dziecko na plecki i będzie prosto w jego oczy z sufitu padał strumień światła, bardzo intensywny, bardzo mocne światło, które będzie denerwować, które będzie drażnić, które na pewno Twojemu dziecku się nie spodoba, więc zadbaj o to, żeby to światło było delikatne, gdzieś umieszczone z boku, żeby nie świeciło oczy. Drugą kwestią, jeżeli mówimy o pomieszczeniu, w którym masujemy, będą dźwięki. Dźwięki możemy podzielić na te dźwięki, które są przyjazne i na te dźwięki, które mogą rozpraszać, denerwować, wybijać nas ze stanu relaksu. Jeżeli mówimy o dźwiękach pozytywnych, to takimi dźwiękami będzie muzyka relaksacyjna, która może gdzieś tam w tle delikatnie sobie brzmieć i na pewno pomoże w osiągnięciu relaksu przez nasze dziecko, no i przez nas samych. Jaka to będzie muzyka? To jest wybór twój i twojego dziecka. Zrób tak, żeby ta muzyka wam obojgu się podobała. Ja wam mogę tylko podpowiedzieć tyle, że opracowaliśmy muzykę, ścieżkę dźwiękową audio, w której zastosowaliśmy dźwięk, jest wmontowany dźwięk bicia serca człowieka, czyli ta muzyka relaksacyjna połączona właśnie z tym dźwiękiem, z tym odgłosem bicia serca człowieka powoduje jeszcze większe uczucie relaksu u dziecka, ponieważ to małe dzieciątko przypomina sobie czas, kiedy było u swojej mamusi w brzuchu, kiedy to serduszko było bardzo blisko i kiedy ono to serce słyszało właśnie w trakcie odsłuchu tej, tej muzyki, jemu się to przypomina i to wspomaga jeszcze właśnie ten efekt relaksu. Tak jak wspomniałem, są również te dźwięki, które będą denerwować, które będą rozpraszać, które będą wybijać ze stanu relaksu. Załóżmy, że mieszkasz w mieście, masz otwarte okno, masujesz swoje dzieciątko, a pod twoimi oknami na ulicy przejeżdża głośny samochód, głośny motocykl, być może ktoś będzie trąbił. To będą dźwięki, które które będą wybijać Twoje dziecko, które będą niszczyć nasz efekt, który chcielibyśmy osiągnąć, stosując techniki masażu Shantala. Może to być również piesek, którego masz w domu, mieszkasz w bloku i ten pies za każdym razem, kiedy ktoś przechodzi przez klatkę schodową, ten pies będzie wydawał dźwięki, będzie szczekał i będzie powodował te same niekorzystne zmiany, o których wspomniałem wcześniej.